No tam jest teren budowy. <clears throat> A, no a tutaj ja jestem w wodzie. A więc to, to chodzi o teren budowy. We wodzie nie ma budowy. Co tu mamy? Czarne. Nie no, roślinność, glony. No, kamloty. Woda bardziej czystsza niż poprzednio. No może teraz... Nie, podwodne zdjęcia może lepsze by były na pewno. O. Także niedługo przekop będzie gotowy na Mierzei Wiślanej. No zobaczę, jak teraz jest, jak woda, czy widać będzie lepiej niż poprzednio pod wodą. No to let's go!